Pod uwagę.
Witajcie, kochani, ponownie, a teraz jesteśmy w śluzie
Powiadomienie, głośność ustawiona na zero procent.
Damian, żebyś nie wsadził tu palców. Tu.
Tak, wiem, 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 Tomek, filmuj, filmuj.
Ważne na te ręce swoje.
Jak się ta śluza nazywa? Myło, Miłomłyn, tak?
Miła
A poprzednia jak się nazywała?
Poprzednia się nazywała jak? Zielona.
A, tamta była zielona. A, rozumiem. Dobra. Tomek, idziemy na rufę?
Możesz nas nagrać? A zrobisz nam zdjęcie?
E, już wam zrobię zdjęcie, tylko akurat nie tym aparatem, bo muszę
Już, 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 już.
Pauz.
zatrzymać.
Powiadomienie, głośność ustawiona na zero procent.
Boże, to jest cudowne, co, Monia? A to nasza nowa koleżanka, Monika.
Cześć.
Proszę. No, piękna, prawda?
Ja jestem Adriana.
Słuchajcie, przepiękna jest, nie? Ja od razu zauważyłem jej piękno, słuchajcie, jako pierwszy tu klient zauważyłem jej piękno. No. A teraz patrzymy tu, tak?
Damian,
O, tu wóz.
odwróćcie się, bo ja chcę wam zrobić zdjęcie. Możecie się odwrócić.
Tak.
Pani, pani Bosman. Ale Damian, y, dobrze by było, gdybyś ty do tej trójki należał. Hello, Ptaszek jest. Możecie się...
Możemy się edytować.
Co? Filmują nas.
Zamykają teraz, patrz na
Mm.
A tu się zamyka. Damian, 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 odwróć to, odwróć to. Tu się zamyka śluza. O. Brama taka w śluzie. O.
Aha.
I tu znowu będziemy szli do góry.
grube bardzo wrota.
O matko, to jest nieprawdopodobnie. Słuchaj, to jest trzy metry w górę albo cztery. My coraz wyżej jesteśmy. My,
Tak.
Wrota zamknięte.
my w góry? My w góry jedziemy, czy o co chodzi tu?
No tak, tak, coraz wyżej się wspinamy, a prawdopodobnie
O, czujesz, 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 że się unosimy? Unosimy się, bo ja już czuję nawet. Tylko tu...
jeszcze nie, jeszcze nie, bo, bo jeszcze nie, jeszcze nie, nie, jeszcze,
Ja czuję delikatnie, buja, buja delikatnie już.
Nie zaczął jeszcze.
jeszcze nie, jeszcze nie pompują wody.
Aha, no to może przez to, że ten silnik tak pompuje wodę, przepycha, to może...
To, co w tej chwili słyszysz, to jest woda, która jest,
Tak.
Silnik to nasz.
tak, ona jest wypychana przez dwa wyloty z lewej i z prawej burty. I, i z racji tego, że śluza jest bardzo wąska, więc woda, która jest wytryskiwana z, z, z układu chłodzenia dwóch silników, odbija się o, o ściany śluzy i takie echo się robi fajne, nie?
Nie no, Bosman jest, Bosman, Bosman jest niesamowity.
Takie bol, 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 bol.
Jak pan Bosman ma na imię? Jak pan Bosman ma na imię?
Zdarza się, że czasami do mnie mówią Elżbieta, czasami do mnie mówią Adriana.
Jak pan Bosman ma na imię? Pani Elżbieta Doriano Wojak.
A skąd pan zna moje nazwisko?
Skąd znam, słyszałem, proszę panią, te czaple mi mówiły.
I te wróble warszawskie.
Aj, te wróble. O, tak.
I sko- ten jak pan Bosman ma na imię? Pan Bosman?
A pan Bosman jest Grzegorzem, jest również mechanikiem i sternikiem.
A pa, pan Grzesiu to wiem, że jest ten mechanikiem, a drugi pan...
Tak.
Y...
A kapitan, kapitan Paweł, kapitan Paweł, tak, tak.
A, kapitan. No, pan Paweł to jest...
Uprawnienia kapitana są potrzebne, żeby, żeby kierować statkiem pasażerskim. O tej długości i o tej ilości pasażerów na pokładzie.
Tak.
Dobrze, pani Bosman, ja mam takie pytanie jeszcze. Czy pani jako późniejsza, późniejsza, późniejsza kapitan, czy możesz tutaj tego, na tą pani Bosman, jaka późniejsza kapitan, pani też będzie takim takim
Tak.
Tak.
statkiem pływać?
Jak się będę dobrze uczyć, dobrze sprawować i jak będę miała dwadzieścia cztery miesiące wypływanego stażu na takim właśnie dużym statku pasażerskim i jak zdam egzamin, bardzo trudny egzamin praktyczny i pisemny w Szczecinie, no to wtedy ewentualnie dostanę patent kapitana żeglugi śródlądowej klasy B.
Ale szybko będzie pani pływać na tych zakrętach, czy tak? I kamera stop, nagrywamy jeszcze raz z uśmiechem, większym uśmiechem. <laughs>
<laughs>
Dobra.
I dalej pokazujemy niesamowite.
Ja, ja piernicz,
Ja pierdzie.
A na, a na dziób, na dziób można pójść, czy nie można na dziób zobaczyć?
ja piernicz. Można pójść,
Na dziób to ty możesz pójść, jak cię kormoran złapie.
na dziób możesz pójść, ale na dziobie w tej chwili jest dużo osób, które są zainteresowane tym, jak, się, jak wtryskują wodę w śluzę.
<laughs> Aha. Ja właśnie chciałem to nagrać właśnie dla naszych klientów.
To, to stop, zrób stop, zrób przepraszam, tam na dziobie,
Zrób stop.
Dobra.
Weź tam się przepchnij i powiedz, ja jestem niewidomy, przepraszam.
bo tam będzie rzeczywiście...
Dobrze, chodźmy, chodźmy, właśnie.
Osoba niepełnosprawna.
Ale Tomek, to nie, nie chodzi o to, tego nie wykorzystujmy. Idziemy, chodźmy kochani, chodźmy, chodźmy. Tak. Także przypomnę, to jest trzeci filmik, nasz rejs, rejs kierunek Miłomłyn, Mimo, Miłomłyn. E, I właśnie, tak, tak, tu jest, tak. I...
Teraz zatrzymaj chwilę.
Tak, co? Co stało? A tu jest okienko. I co?
Podnosimy się do góry, no w każdym razie. Jest tam bardzo dużo ludzi, więc to nie wejdziesz teraz.
A. Yy, poczekaj, spróbuję się przy, poprosić, żeby się przepuścił.
Poczekaj.
Yy, nie histeryzuj, nie histeryzuj, dobrze?
Co ci mówię? Poczekaj, poczekaj. Daj, ja to nagram. Daj, ja to nagram.
Ja muszę wejść tam, ty nie wejdziesz.
Daj, ja to nagram.
No ty idź.
Mogę na chwilę?
No ty idziesz?
Gdzie masz y, ten uchwyt? Uwaga. Przepraszam bardzo na chwilę. Proszę bardzo. No, no, lewa. W górę. Trzy metry.
Ci, którzy płyną w drugą stronę, nie mają takiej przyjemności chyba.
Właśnie chcę pójść panią, pani też chce okiem rzucić.
To może ja wyjdę.
No właśnie, to jest. No i coś pani widzi?
Widzę już teraz, widzę.
No, tu się nalewa, tak? Tu się nalewa i idziemy w górę. Niesamowite. Dobra. I to by było na tyle.
Daj jeszcze, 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 chwilkę.
Bardzo ładnie wszystko widać.
Jeszcze chwilkę. I jak coś, to dlaczego zapraszamy też tutaj do baru. O tu, tu.
Tak, ale nie ma.
Tylko nie ma nikogo, nie ma żywej duszy. Nawet wiecie co, to nawet żadna dusza nie straszy. Nikogo tu nie ma po prostu, ja nie wiem. Też bym coś napił, ale... A, no cóż, taka sytuacja. Trzeba będzie chyba tu, nie wiem, zagwizdać na panią Bosman albo pana Bosmana. Właśnie, no.
Pokaż. Jak szybko idziemy do góry, proszę bardzo.
Trzymasz?
Patrzcie, kochani, tutaj nawet na ten cień. Jak szybko idziemy do góry. O, już dwa centymetry, cztery centymetry. O, cały czas idziemy w górę.
Jak ty widzisz?
O.
Aha. Ojej, ten to, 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 to.
I zaraz będziemy na powierzchni, gdzie będzie widać trawę.
Ale jak tu... A tam tak nie było takiego zapachu yy, czuć, jak tu czuć ten zapach, nie?
No, może, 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 może bąka walnąłeś, proszę bardzo.
Taki stęchlizny czuć. O, tu już trawę widać. Ej.
Zaraz trawę będziemy widać. Słuchajcie, cały statek się podnosi na trzy i pół metra, prawie cztery metry.
Niesamowite. Wow.
Już prawie widzimy wszystko.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Trawa na zewnątrz. Już tak jak wysuniesz tam rękę daleko, to już będziesz miał trawę. Tak.
Tak na chwilkę wyszedł, ale nie.
To jest nieprawdopodobne, jak w górę idziemy. Jakbyśmy w górach byli. Coraz wyżej.
Ale jak, nie? To było bardzo wysoko na początku.
Ale wiesz, to fajnie by było, gdyby takie jakieś było, taka, takie kanały jakieś były i żeby w górach to było. I żeby tak coraz wyżej, coraz wyżej, aż na Giewont. <laughs>
Mhm.
Słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Byliśmy w dole, nic nie było widać. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Niesamowite. Niesamowite. Oj, trawę dotykamy.
Trawka. Trawka tu jest.
No, trawka, trawka.
Zielona mija.
Dobrze, ja teraz nagram przód, jak wypływamy.
Idź. No, i do przodu, idź właśnie. O, idź pokaż do przodu.
A ty sobie usiądź tam. Dobra, i tutaj się już wszystko napełnia. I zaraz za chwilę. Jedną sekundkę. Przepraszam.
Za chwilę wypłyniemy. Niesamowite.
Mama, mama,
No,
mama, mama.
Ja ciebie szukam, myślałem, że ty wypadłeś za burtę.
Mm, przestań.
Nie mogę, kurde, nie mogę. Żałuję, że wiesz, to tak wczoraj nie, nie spędziłam z wami trochę czasu.
Już, Tomku,
A co się stało? Co, już wyjeżdżasz?
No ja cię wracam do domu.
O której?
Oszalała?
No jeszcze zaczekam na was, aż wrócicie z tego Elbląga, pójdziemy gdzieś, bo będziesz miała też chwilę, nie?
Ale jak, jak wyjedziesz wcześniej, no to już nie zobaczysz. Zostań jeszcze jeden dzień.
Nie, nie mogę, Adriana, nie mogę, nie mogę,
Musisz, tak?
Wiesz, interesy.
muszę być. Wiesz, ja miałam dzisiaj wrócić o trzynastej, ale miałam być u prawnika o trzynastej.
To byś jeszcze za, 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 zaliczyła z nimi statek w pochylni, bo oni jadą.
No, jutro, jutro ma być.
Rezerwację? Może rezerwację zrobię.
A na Facebooku jesteś też, tak?
Jutro ma być.
Chcecie?
No,
Jestem, w ogóle do,
Ja teraz
no w ogóle nie ma dyskusji.
numery telefonów mi dacie do siebie i będziemy się
zadzwonię i zrobię rezerwację.
Dobra, no, nie ma problemu.
dzwaniać.
Ja, ja ci powiem, że ja...
Ale jutro, słuchaj, jutro jest zapochylnia?
No chcecie, tak.
Ja w ogóle myślałem w ogóle, że ty w ogóle tak nie, w ogóle tak unikałaś
No oczywiście, że tak. Babcia jeszcze będzie i mama.
To na
Razem cztery,
nas, bo
cztery osoby, tak?
na cztery osoby.
Z Buczyńca.
dobra, no ty się przecież przywitałaś, pani jak gdzieś tam w ogóle tak, tak gdzieś
No nie wiem gdzie.
Tak, tak.
tam z boku stanęła w ogóle, e, odchodzi i poszła sobie.
Znaczy odpływ będzie tam, gdzie my dzisiaj odpływaliśmy?
Nie, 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 musisz dojechać do Buczyńca.
Dobra, ja mówię, aha, o, chyba pani nie chce w ogóle kontaktu, nie dał do zrozumienia, nie?
Ja ci wytłumaczę.
Nie, jaki jest numer?
To jest
<laughs>
Będziemy, jak będziecie w
trzydzieści cztery kilometry stąd.
sześć, sześć, dwa.
Warszawie, sześć, poczekaj, sześć,
No.
Tak, sześć, dwa.
sześć, dwa, pięć, pięć, siedem,
pięć, pięć, siedem. osiem, osiem, siedem.
Ale poczekaj, ty źle jej podałeś.
osiem, osiem, siedem. Jeszcze ci syp.
sześć sześć dwa.
Dwa razy sześć, tak.
Poczekaj, sześć, sześć, dwa.
Powtórz. Tak.
Tak, a nie sześćset dwa.
Nie, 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 dobrze powiedziałem.
A dzwonię. pięć, pięć, siedem, osiem, osiem, siedem.
Tak, tak,
Tak,
Dzwonię
tak, dzwoni, dzwoni
tak.
na pewno.
ci. Dzwoni.
Zapisz sobie mój numer,
Dzwoni.
Słysz.
Monika.
Dobrze. No, ee, gdzie mam telefon?
I ten, ja poczekam na was, wróćcie szybko z tego Elbląga.
Monika Ostróda napisz.
Nie no, ja Monika Warszawa.
Moni...
Teraz wszyscy
Warszawa.
Ale będziemy kojarzyć ciebie świetnie.
musicie zejść. Zejdźcie teraz. Zejdźcie teraz.
A.
Czekaj.
Słuchaj.
Zejdźcie, zejdźcie w ogóle.
Ale, ee, nie mam.
Zejdźcie z rufy. Całkowicie.
Najlepsze, że gdzie ja mam telefon mój drugi, ale dobra. Tomku, kto masz telefon drugi?
Do przodu idź. Jest u nas na stoliku.
Tu czy dalej jeszcze?
Dalej, dalej. Jeszcze dalej. Jeszcze dalej. O, i tu. I tu.
Już skończyliśmy. Nie, dobra.
No.
E, dobra, już tak. O.
No kochani, znowu już jesteśmy na większej wysokości.
Już jeszcze filmujesz?
Eee, tak, ale to chyba jest nowy film, bo to jest dwanaście procent, a tam był dwadzieścia siedem coś.
A, to...
Jakiś nowy chyba film kręcisz.
Nowy. Dobra, zobaczymy.
To za...
I tak będziemy kończyli film generalnie, bo, e, bo to jest drugi film, który zapraszamy.
Tak.